Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam się z Wami w ten deszczowy poranek w sklepie Pepco i na sam początek mamy takie szkatułki za 10 zł. Nie wiem, w sumie można by było trzymać tutaj sobie na przykład jakieś pierścionki, łańcuszki, cukier <laughs> albo na przykład waciki w łazience, więc już jak kto uważa. Wazon za 10 zł i jak widzicie, pokazałam Wam również tam drugą opcję kolorystyczną tej cukiernicy. Niech to będzie cukiernica, bo tak wygląda trochę jak cukiernica. Następnie mamy tutaj, co my tutaj mamy? Wazonik za 12 zł i już Wam pokazuję tutaj. Czekajcie, bo tak się tutaj chyboczę. Zaraz mi poleci. I tu mamy drugi, również taki mniejszy. I ten również kosztuje 12 zł. Pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu i udostępnianiu. Włączcie również dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o filmach. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie komentarz, chociażby, nie wiem, może słoneczko, bo dzisiaj jest tak zimno, to może słoneczko. I lecimy dalej. Za 30 zł mamy takie lampeczki i jak ktoś ma dodatki w kolorze złotym, to właśnie tutaj te żaróweczki mają dodatek złoty i obok są czarne. A jak macie Instagram, to zapraszam Was na mój Instagram crazymom168. Na końcu pokażę Wam, jak wygląda mój Instagram, więc zapraszam bardzo serdecznie. No, zapraszam bardzo serdecznie. Zobaczcie, tutaj mamy takie trzy roślinki. To są roślinki sztuczne. Fajnie się prezentują za 8 zł. Za 8 zł. Co ja Wam tu mogę jeszcze pokazać? Może takie pateczki. 17 zł. I już Wam pokazuję, jak one się prezentują. One są w takim papierze. I zobaczcie, można sobie włożyć takie pateczki do wazonu, jakieś, nie wiem, listki, jakieś gałązki. Na przykład, już Wam tu pokażę, na przykład o taką, zobaczcie, takie jesienne kolory, 17 zł kosztuje. Dobra, co ja tutaj Wam jeszcze pokażę? Pokażę Wam lampy, które wjechały teraz do Pepco i one kosztują, <laughs> poczekajcie, muszę się tu dostać przez taki bush, a la bush, 60 zł. 60 zł.
Także tak wyglądają takie lampy. Jak będzie gdzieś jeszcze biała, bo wiem, że są białe, to Wam pokażę. Mamy halloweenowe dekoracje i zobaczcie, co znalazłam. Kubeczek dynia. Kubeczek dynia i kosztuje ten kubeczek 12 zł. I tu mamy drugi. Poczekajcie, pokażę Wam z tej strony, bo z tej strony tylko jest listek. Tak. I on również kosztuje 12 zł. I z drugiej strony tego listka nie ma. I bardzo, bardzo dużo dekoracji takich halloweenowych. Idziemy dalej. Jak ktoś ma dodatki w kolorze takim granatowym, ja szukam takich zasłon do córki do pokoju, to tutaj mamy pufę za 70 zł, taką granatową z takim srebrnym, ciemnym paseczkiem. Tu mamy za 140, tak? Nie, przepraszam, 130 zł. Taką, ja się śmieję, że to taka owieczka jest otwierana, więc można sobie coś tam do środka wrzucić, więc tu mamy takie nowości. Zerkam na świeczki, ale tu chyba nic nie ma. Lecimy dalej, lecimy dalej. Może ktoś potrzebuje. Popielniczka. To jest nowość. I jak widzicie, tu się tak wyciąga. Ja się nie wiem, jak to się obsługuje, bo ja jestem osobą niepalącą. 10 zł kosztuje i tam widzicie, macie granatową, a tu jeszcze jest w takim kolorze. I ta kosztuje 8 zł. Popielniczki w Pepco to są również nowości, one weszły chyba w wakacje. Taka śmieszna sytuacja, kiedyś poszłam do Pepco i nagrywałam przegląd i przychodzi pani i się pyta, czy są popielniczki w Pepco. I ja mówię, że są. Podchodzi do niej ta dziewczyna, która sprzedaje i mówi, w Pepco nie ma popielniczek. Ja mówię, że są. Zobaczy pani tutaj, są popielniczki. No i rzeczywiście, rzeczywiście były. <clears throat> No wiecie, ja jeżdżę naprawdę po wielu sklepach i jestem szybsza niż niektóre kobietki, które tam sprzedają. <laughs> Może po prostu jeszcze ich nie wykładała, dlatego nie wiedziała, że są popielniczki. Ale ja już byłam szybka i wiedziałam. <laughs> Dobra, tu mieliśmy tą wersję lampy tej z twarzą w kolorze białym, a tu mamy taką za 80 zł. I jeżeli ktoś, poczekajcie, spróbuję ją wyciągnąć, ale nie wiem, jest tak wsadzone tutaj, że ja nie wiem, jak to kto ma wyciągnąć. Tu abażur mi blokuje, więc tak z góry Wam pokażę.
To jest takie jakby pobite lustro i zaszpachlowane szpachlą. Pięknie to wygląda. Ja mam taki świecznik i naprawdę świetnie to się prezentuje. Na pewno jak się odpali światło, odpali światło? Może być się odpali. Odpali, zapali. Światło, to będzie super to wszystko wyglądało. Dobra, zerkam tu na ramki, ale ramek dawno nie było nowych, więc idę dalej. I dalej mam dzbanki. I tu pokażę Wam nowość, jak ją oczywiście wyciągnę. <laughs> Poczekajcie, tutaj muszę sobie poradzić. Dobra, dałem radę. I jak widzicie, on ma korek jeszcze, ma zatyczkę taką korkową. Taki kolor. Nie taki jak zawsze, przeźroczysty, więc tu mamy za 25 zł. Myślałam, że tam stoi drugi przeźroczysty, ale nie ma, więc tu są tylko w takim kolorze. Ale będę szukać, będę szukać i patrzeć, czy są inne, więc zerkajcie do przeglądów. Będę wrzucała, jak tylko coś nowego będzie. Dobra, lecimy do poduszek. Widzę jakąś nową poduszkę, to znaczy taką, którą ja nie widziałam. <laughs> 45 na 45 cm za 50 zł. Ona jest naprawdę spora. Zobaczcie, tak wygląda. Fajna w dotyku, bardzo miła. Tu Wam tak przybliżę, żebyście sobie zobaczyli, zobaczyły, jak to wygląda. Można zdjąć tą poszewkę bez problemu, ją uprać. No. Dobra, wciśniemy ją tutaj. Zerknę, czy tu mogłabym Wam jeszcze coś pokazać. Jeszcze pokażę Wam podusię. Tu mamy taką zieleń butelkową. 45 na 45 cm za 40 zł. I tak ona wygląda. I również te kwiatki, te listki są takie bardzo przyjemne w dotyku. I z drugiej strony jest po prostu bez żadnych pierdółek. Ok, tu chyba nie ma ceny, ale Wam pokażę. Taka granatowa. A jak macie ochotę zobaczyć nowego vloga z haulem zakupowym, z ubrankami, pokazujemy tam z moją córcią fajne ubrania, więc zapraszam Was na mojego vloga. Patrzę, czy są kubeczki, bo ja jestem kubeczkowym maniakiem, ale niestety nie ma. Mam nadzieję, że już niedługo się pojawią i to pewnie będą już kubeczki bożonarodzeniowe, więc czekam z niecierpliwością. Jeżeli ktoś ma małe dzieciaczki, 20 zł kosztuje taki komplet sztućców. I już czekajcie, zaraz zobaczę, czy są jeszcze jakieś inne, bo jak widzicie, tam na samym końcu są narysowane jakieś delfinki. Może u Was będą inne, poczekajcie, nie. U nas są tylko te właśnie delfinki, to jakiś wieloryb.
Mini wieloryb i jakaś nowa karteczka. Niebieska, chyba jeszcze takich nie było, nie widziałam. Z napisem nowość. Były czerwone, ale niebieskich chyba nigdy nie widziałam, naprawdę. Więc taka nowość. 15 zł, 350 ml, 4 sztuki. Takie szklaneczki. I co my tutaj jeszcze mamy? Nie, tu już nic nie mamy, więc znowu lecimy dalej. Tutaj nic nie mamy, a tu jeszcze mamy halloweenowe dodatki. I taka dynia. Już Wam ją pokazuję. Kurczę, ale fajna. Wiecie, można wrzucić tam jakieś słodycze dla dzieciaków. I ta dynia kosztuje 40 zł, ale ona jest naprawdę duża. Poczekajcie, ja ją postawię teraz tak. I ją tak inaczej wezmę, bo zaraz, żebym czegoś nie potłukła. I zobaczcie, <laughs> jaka fajna. Ona w świetle całkiem inaczej wygląda, bo tam na półce to taka nijaka, a tutaj jak wyciągnęło się na światło, to całkiem inaczej wygląda. No i zobaczcie, jak tam się prezentuje, a jak ją się wyciągnęło do światła. Dobra, może dzieciaczki będą chciały się pomalować. 10 zł kosztują farbki. Te również kosztują 10 i tu mają taki szablon. Zobaczcie. Taką maskę można sobie jeszcze wyciąć. Ach, i ta dynia też taką ma. Więc myślę, że fajnie. Tu mamy taką lampeczkę dynię i ona jest z taką rączką. Możecie z tyłu wsadzić lampki albo po prostu jakąś świeczuszkę. 5 zł kosztuje. I chyba, a nie, jeszcze z halloweenowych pokażę Wam ubrania, bo może ktoś ma takie małe dzieciaczki, to one lubią się przebierać. Czy to na jakieś bale, czy to właśnie na Halloween. 40 zł kosztuje taka sukienka dla dziewczynki. Tak, i tutaj strój chyba wampira za 25 zł dla chłopca na przykład. Chociażby, a co, dziewczynka nie mogłaby założyć, też mogłaby założyć wampira strój. No i to już dzisiaj będzie wszystko. Pamiętajcie, zostawcie po sobie znak. Zapraszam na mój Instagram crazymom168. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.